Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na drugi odcinek z gry Amigo Pancho osiem. Tak, tym razem bawimy się świetnie w kosmosie. Ta gierka jest stylizowana trochę na Star Wars, także pojawiają się na przykład podobne motywy muzyczne i tak dalej. Zapraszam was, moi drodzy, do rozpoczęcia sobie szóstego levelaska. O tak, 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 tak. No i pierwszy pokój. O, osiska, wstrętne osiska. Może uda mi się je jakoś przyblokować tym pokrętełkiem. O, tak, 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 tak. Nie uda wam się wydostać, nie uda. Nie, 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 nie uda wam się! Nie! A jednak się udało! O nie! Trochę źle się myszką kręci tymi pokrętłami. O! I uwaga! Nie, nie! Nie, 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 nie! No, nareszcie, no nareszcie udało się, wreszcie, nareszcie! <laughs> Haha! O, a co to za czaszka? Hmm, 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 hmm. Och! Proszę bardzo, przedmuchamy te balony, a następnie naszego wspaniałego bohatera. Tralalalala, jak fajnie podniosły tą kładeczkę i dzięki temu bez problemu, oj, znowu BlueJane rymuje, dzięki temu bez problemu sobie przelecieliśmy. O nie, wstrętne osiska, <laughs> metalowe, kosmiczne. O, nie, o, niech będzie tak, niech będzie tak. Trójkąt, koło i kwadrat. Musimy rozwiązać bardzo skomplikowaną zagadkę. <laughs> Może chodzi o ilość boków, czyli trzy, zero i cztery. O, i mamy pieczyste osy. Ale one są metalowe, to jak mogły się spalić? Hmm, tak szybko. Jest! I zaliczony czwarty poziomas. Cóż mamy dalej? O, a przepraszam bardzo, jaki czwarty, jaki czwarty? To już był szósty poziomas, szósty! Nie wiem dlaczego cały czas myślę, że czwarty. No dobra, no to zaczynamy w takim razie pierwszy pokoik siódmego levelasa. Okej. O, i mamy strasznego wojownika, którego musimy pokonać, a zwłaszcza jego świetlny mieczyk. Yy, no to to w dół, to na lewo i do widzenia, do widzenia. O, ale był dźwięk straszny miażdżonych kości, czy coś w tym rodzaju. Mm, nie chciałabym się znaleźć na jego miejscu. Nie, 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 to po prostu trzasnęła jego zbroja. <laughs> Okej, no to teraz musimy zrzucić kamory na dół. Tylko jak to zrobić? O, to chyba nie o to chodziło. Jeszcze raz. Całe szczęście, że całego poziomu nie muszę powtarzać.
Zaraz, zaraz, aha. Hmm. Niech się zastanowię, niech się zastanowię. A tym się nie da... Da się. Jakby to zrobić? A może tak szybko? O tak. Nie! Czyli nie da się tak szybko. Muszę jednak się chwilę zastanowić. O, aha, przepraszam, przecież jeszcze możemy poruszać... No właśnie, możemy jeszcze poruszać tym panelikiem na górze. Tylko co mi to dało? Chyba niewiele. No to jeszcze raz, jeszcze raz. O, powoli, powoli. I jeszcze jeden. Nie! E no, a już prawie się udało. O, świetnie. Ekstra! E no, nie było to takie trudne, jak mi się wydawało na początku. <laughs> Trochę trzeba było pomyśleć, jak zwykle, no i... O, chodźcie tutaj, osy. Chodźcie tutaj, wstrętne osiska. Tutaj jestem, tutaj jestem, zapraszam. Zapraszam do pułapki. <laughs> Hehehe. O, właśnie tak. I was zamknęłam. To już jest trzecie pomieszczenie, więc zaraz sobie zaliczymy ten poziomas. No, przedmuchujemy, przedmuchujemy cię, Pancho. Dalej. Nie, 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 nie do góry, w dół. W dół i w bok. O, właśnie tak. Ciężko to się robi, bo on intuicyjnie leci do góry. No, nie bój się, nie bój się, nie skończysz jak ten kościotrup tutaj w środku. Ja się już o to postaram, żeby tak nie było. Juhu, super. No i siódemeczka zaliczona. Ósemka, ósemka, la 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 la. O, i cóż my tu mamy? Hmm. O! Jak to jest możliwe, że nasze balony są w stanie utrzymać taką klatkę i jeszcze naszego bohatera jednocześnie? To są jakieś super balony? Kurcze pieczone! Wiecie, o czym zapomniałam? Zgadnijcie. Do góry, do góry. Do... A, a czekajcie, tego się nie da? Nie da się. Okej. O. Właśnie, pozbyłam się tych laserów. Już myślałam, że znowu się coś stanie, ale nie. O, znikająca klatka, widzieliście takie dziwy? O, kamory, kamory. Jakby to zrobić teraz, żeby jakoś przyblokować te wstrętne osiska? Hmm.
No dalej, no dalej, no dalej. Kamorki. O, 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 o i w dół. La, la, la. Powoli, powoli, powoli. O, zaraz będą pieczone. <laughs> Grillowane osiska. I teraz mamy bardzo niebezpieczne wentylatory. Ale będzie hardcore. Uwaga. Poradzisz sobie, bohaterze? Zaraz zobaczymy. Ojeju, jeju, przedmuchało cię na prawo i na lewo, to znaczy na lewo i na prawo właściwie. O, i zaraz trzecie pomieszczenie zaliczone będzie. Juhu! Też się bardzo cieszę. No i już dziewiątka. Teraz idzie jakoś sprawniej. O, i znowu mamy lasery. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak to zrobić. No, kulaski. Lećcie sobie tam, lećcie, ale zaraz. Aha, już chyba wiem, już chyba wiem. Nie tak to miało być. Najpierw muszę tak do góry to podnieść, żeby one nam nie pouciekały i teraz dopiero. Hmm. Zaraz, zaraz. O! Super! Udało się! Juhu! I zaraz cię przedmucham. Nasz panczuniu. Panczuniu, panczuniu! <laughs> Hehe! Ale fajna przygodowa muzyczka. I rozpoczynamy zaraz pokoik drugi. A właściwie poziom. Nie poziom, tylko jakby to powiedzieć, yy, piętro. O! <laughs> Piętro. Yy, spoko. No i leć sobie do góry. Strasznie ciężko się steruje tymi pokrętłami. O, tak, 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 tak. Powoli, powoli. Leć sobie powolutku. Nie! Zwęglony panczuś! No, niestety. Jeszcze raz. Kurczę, oj, coś czuję, że ten poziom będzie troszkę denerwujący. O! Szybko, szybko! Jest, udało się w ostatniej chwili. Strasznie się źle tym steruje. Och. Mm, i co teraz? I co teraz? Nie! Sorry, sorry, panczuś! Mm, jakie to było inteligentne z mojej strony. Ach. Może coś takiego? O, właśnie!
I teraz, i teraz. Ojej, trochę się boję. O! Wiecie, co źle zrobiłam? On, ta kładeczka powinna być z drugiej strony. Jeszcze raz to powtórzę. O! To ma być tak. Jasne. No i powoli. O, panczusiu, panczusiu, powolutku sobie leć, aż do celu. To już jest trzeci pokoik, to znaczy poziomek, to znaczy pięterko. <laughs> Jak zwał, tak zwał. W każdym razie zaraz level będzie zaliczony. Ha, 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 ha. I dziesiątkę zaraz rozpoczniemy, czyli zdaje się, że już ostatni niestety poziomas. Okej. No i dalej, i dalej, i dalej. Ha, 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 ha. Jedyneczka. O nie, znowu ty! Kurczę, jakby ci tutaj przerwać ten atak mieczem świetlnym. O, i mamy, i mamy znowu jakiś sekretny kod. O, uwaga, dwie trójki, więc pewnie chodzi o trójkę. Dwie ósemki i dwie jedynki. O! O, pomimo tego, że niestety, ale przeleciałam, to i tak się kod uaktywnił. O, świetnie, świetnie, świetnie. Możemy tym panelikiem ruszać, co jest już dobrym znakiem. Dobrą wiadomością dla naszego bohatera. O, niech się te ściany porozwalają. To są chyba jakieś szklane ściany. No i idziemy dalej. Teraz osiska. O, jedna załatwiona i ściana. O, pieczyste. Super. I to w dół. O, ho, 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 ho. Tylko jest jeden mały problem. Jak teraz? Aha, już wiem, przecież to proste. No właśnie, <laughs> już nie ma żadnego problemu. Rozwaliłam laser i sobie lecimy. Zaraz zakończymy drugi poziom. To znaczy nie poziom, tylko... Tylko co to jest właściwie? Jakby to nazwać? Floor, podłoga. <laughs> Ach, niech będzie. Dobra, i ostatni mamy trzeci. <laughs> Tak. Na razie jest prosto, ale się wszystko może jeszcze zmienić. No, przesuń się jeszcze, pan Czuniu. O, teraz bohater. I stój, i stój, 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 stój. Uwaga, i teraz dobrze byłoby tak gwałtownie przedmuchać. Och, no właśnie. To nie było gwałtowne przedmuchanie, już wiem, już wiem. Trzeba będzie się troszeczkę cofnąć tym głazem, zdaje się. No, panczuś, powoli, powoli, powolutku.
O, właśnie tak. I teraz z powrotem. I teraz z całej siły! O tak! Nie, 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 nie spadaj, błagam. Spoko. <laughs> I co? Zaraz się okaże, czy się udało. <laughs> Jak też zakończy się przygoda naszego panczusia. O, jest przycisk! Juhu! I co? I co? The end. Super! Coś zostało rozwalone. Jakaś dziwna... Co to jest właściwie? Hmm, statek kosmiczny? O, metalowy? No dobra, i co? Klikamy sobie w strzałeczkę. Juhu! Tam, ta, tam, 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 ta, tam, tam. A, czyli przeszłam całą gierkę! Moi drodzy! Gierka mi się strasznie podoba, serdecznie wam ją polecam i zapraszam was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać inne gierki jeszcze tego typu. Bardzo fajne są te zagadki i to latanie na balonach, bądź też na innych rzeczach. Okej, albo z pomocą innych rzeczy. No, także moi drodzy, jeśli spodobał wam się filmik, bądź też gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem żegna się z wami BlueJane. Cześć!